Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym Mierzymy i dzisiaj mamy Mierzymy z Reserved. Będą to rzeczy głównie z wyprzedaży, jakieś nowości również. Długo nie było, bo w sumie to długo mnie nie było w domu, nie było mnie na miejscu, potem wróciłam do pracy, tu zamieszanie, tam zamieszanie i tak jakoś ten czas się rozjeżdża, ale powoli wracam, proszę bardzo, Reserved, jedziemy. Muszę przyznać, że mam tych ubrań całkiem sporo, ale zaczniemy, słuchajcie, od tak naprawdę góry, bo mam tutaj kilka koszulek i słuchajcie, nie jestem fanką pasków, a kupiłam praktycznie same w paski. Nie wiem dlaczego. Mam też jedne spodenki, także te spodenki przymierzymy sobie do jakiejś ostatniej koszulki. Jedziemy z tym koksem. Pierwsza koszulka to jest taka dzianinowa, słuchajcie, piękna, piękny materiał, bardzo przyjemny, wiskozowy, biało-granatowe paski. Proszę bardzo, tak wygląda. Ja Wam pokażę wszystkie te koszulki tutaj po prostu. Spodobała mi się na stronie również ta koszulka w paski. Ona jest również w prążki. Ma fajne kolory, bo ma różowy, niebieski, taki turkusowy i bordowy. Ale słuchajcie, wzięłam rozmiar S. Niestety ona jest bardzo krótka i ja myślę, że ona będzie dla mnie trochę jednak za ciasna. To jest na pewno bawełna z elastanem, podejrzewam. Tak, bawełna i elastan, także fajna, ale bardzo krótka i myślę, że będzie dla mnie za mała. Druga bluzka to jest bluzka znowu, jak Wam mówiłam, w paski, rozmiar S, ale na długi rękaw. O, proszę bardzo, z takim motywem. Dobra, myślałam, że tu jest brudna i ona też jest taka rozciągliwa, ale taka dosyć sztywna, bym powiedziała. To nie jest taki zupełnie milusi materiał bawełny i też bawełna i elastan. No, powiem Wam, że przyjemna bardzo. Tego samego typu jak ta granatowa, tylko taki piękny zielony odcień i też to jest wiskoza, bardzo ładna, no kolor jest absolutnie obłędny. Ja uwielbiam takie kolory. I koszula w paski, proszę bardzo, biała w różowe paski, pionowe, fajna. I tu mam rozmiar M. No i jeszcze pokażę Wam od razu spodenki. Spodenki ciemnogranatowe z wysokim stanem, ale dosyć krótkie. No mogą być dla mnie za krótkie. Ja wzięłam rozmiar 38. No i co? Słuchajcie, przymierzymy sobie to wszystko i zobaczymy, jak w tym wygląda. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie. No i dobra, mamy tę koszulę. Słuchajcie, ona jest takich troszeczkę luźniejszych, chociaż ten rękaw dla mnie jest Dosyć za krótki, jakby ona powinna być dotąd, nie? Ale tak, nie jest, jest dosyć długa, więc na spokojnie zmieści się tutaj w spodnie, spódnice, w cokolwiek. Także fajna i w ogóle mi właśnie się bardzo podoba połączenie ciemnego jeansu z takim różem. To jest delikatny róż. <coughs> Bardzo ładna. Bardzo ładna jest ta koszula, jest fajnie wykończona i <coughs> przede wszystkim po prostu tutaj tak nonszalancko to wygląda i tutaj fajny łańcuszek można. To jest taka koszula, która nie jest taka bardzo, bardzo oficjalna. Ja na przykład bardzo nie lubię, jak ktoś nosi tak, znaczy jak ktoś, jak ja mam tak, no bo jeżeli ktoś tak nosi i tak lubi, no to ja do tego nic nie mam, ale ja na przykład uważam, że dla mnie to jest po prostu straszne i rzekłabym, że jest to wręcz no kiczowate, ale to jest moje zdanie, nie? Ja zdecydowanie jestem team z dekoltem. Idziemy dalej. Ten sweterek jest tak milutki, słuchajcie, bardzo przyjemny, ale ja będę miała z nim pewien mały problem, jakbym sobie go zostawiła, no bo to jest sweterek na krótki rękawek, ale też chyba nie do końca ja lubię taki materiał przy takim rękawku, więc wydaje mi się, że nie do końca to jest coś, czego szukam, ale też jest to rozmiar S, ale ma fajną długość, nie jest to super obcisłe, jest to bardzo przyjemne, bardzo przyjemny materiał, naprawdę jest mega przyjemny ten materiał, aż chce się to nosić. No i przede wszystkim też ma bardzo ładny kolor. Zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest kolor dla każdego, nie wszyscy lubią takie kolory, zdecydowanie większość lubi czerń, a ja na przykład czerni nie lubię i bardzo rzadko w ogóle ją noszę. Owszem, noszę, ale nie jakoś super często. No, ładny jest ten sweterek, ja nie powiem, że nie. O, tu możecie zobaczyć od razu spodenki. Spodenki, jak widzicie, są dosyć krótkie, ale tutaj pupę przykrywają, także pod tym kątem to na pewno spoko. Ten sweterek można, wiadomo, i na zewnątrz, i do środka, także tutaj bez zastrzeżeń. Ładny kolor, no ale go nie zostawię, no bo po prostu dla mnie to chyba mało funkcjonalne. No i drugi ten właśnie wzór, czyli paski i powiem Wam szczerze, że o ile jestem fanką właśnie kolorów, tak ten mi się bardziej podoba. Sweterek i znowu to jest dokładnie ten sam, tylko po prostu wzór w paski, ale powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że chyba w tym trochę lepiej wyglądam niż w tym zielonkawym, ale może mam takie widzimisię, <laughs> nie wiem. Powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, czy właśnie może sobie tego nie zostawić, bo z drugiej strony w sumie jak będzie jesień, zima, też można to nosić, bo przecież w pracy u nas czasami to jest bardzo gorąco akurat zimą, więc na spokojnie mogę przecież założyć to i Też nie wiem, czy będę tam pracować. Założę sobie marynarkę i też będzie spoko. No nie wiem, muszę przemyśleć, bo ten sweterek mi się naprawdę bardzo podoba. Ja nie wiem, co mi się stało z tymi paskami. Wcześniej tak pasków nie nosiłam. Nie wiem. Starość chyba. Chyba tak. No i mamy tutaj kolejną bluzkę w paski, ale tak jak myślałam, ona jest dla mnie zdecydowanie za ciasna. Tu czuję po prostu w ramionach, że jest ciasna. To jest taki rodzaj polóweczki, no i ona jest krótka. No słuchajcie, ona jest krótka, to jest crop top, no to gdzie ja to założę? No do roboty tego nie założę. Na wakacje jedynie, ale na wakacje to ja pojadę dopiero za rok, więc o ile dobrze pójdzie. Więc no powiem Wam szczerze, że koszulka jest bardzo ładna, bo ma bardzo ładne te kolory, bardzo mi się one podobają, to połączenie kolorystyczne jest mega fajne i mega fajnie wygląda właśnie z tymi ciemnymi spodenkami, no ale no ludzie, no kto to, no wiecie, może dzieciaki mogą takie rzeczy nosić, ale nie takie stare baby jak ja. Super koszulka, mega miły materiał, pewnie nie będzie rozmiaru M, ale pewnie M-ka i też będzie krótka, no to nie, sorry. Fajna koszulka, ale nie dla mnie. Dla osób, które lubią odsunąć brzuch i mają gdzie to nosić. Ja nie mam. Słuchajcie, oni chcieli mnie zabić. Widzicie tą szpilkę? Ja pierdykam. Jest od tego. Ja pierniczę, ja mówię, co mnie kuje tak, że zakładam. O, rany. Reserved, chcecie mnie zabić? I ostatnia rzecz w paski. Tak? Chyba tak. No, to jest ta koszulka na długi rękaw. Zwykły long sleeve. Zastanawiam się, czy sobie go zostawić, czy też nie. Bo z drugiej strony mam bluzkę w paski. Tylko w takie szerokie paski. I może tę odeślę, wiecie, bo mam tamtą. Ale ta jest też bardzo fajna, bo jest przylegająca do ciała. Jest długi rękaw. Na moje długie ręce jest idealnie. No i tak samo, nie jest też krótka, czyli można spokojnie wsadzić spodnie, spódnice, spodenki i nie będzie wyłazić. Także tutaj jestem jak najbardziej na tak. Pomyślę. Słuchajcie, no właśnie warto na wyprzedażach kupować takie rzeczy, takie zwykłe basiki. Zdecydowanie, bo ta bluzka kosztuje 2 dyszki, więc dobra cena. Teraz mam taki jakby komplecik, secik i wszystko fajnie, pięknie. To jest no, kolor czarny, ma fajny dekolt, to jest taka kamizeleczka i tę kamizeleczkę jak najbardziej można wykorzystać nawet, sorry, bo mi tu wiszą te sznurki, nawet później, wiecie, po prostu jako na coś. Może minimalnie jest za duża, ale to tak naprawdę to jest takie czepianie się mnie przeze mnie, znaczy Moje czepianie się tej kamizelki. Spodnie są takie, wiecie co, one jakby lekko prześwitują. One są prostą nogawkę mają i fajnie się układają na ciele. Nie wiem, czy wy tutaj to zobaczycie, bo jest akurat dosyć słabo z tym ustawieniem, bo to jest mało miejsca, ja nie mam czasu jechać do studia. W każdym razie to jest fajny komplet, tylko jeden ogromny minus tego kompletu jest taki, że jest to komplet poliestrowy w 100%. Więc niestety, no ja już czuję, że jest mi tu gorąco. To jest bardzo małe pomieszczenie. Tu są okna i tu są okna, więc to jest mega gorąco. Więc to jest kompletnie nie na taką pogodę duchotę, jaka jest dzisiaj. To jest komplet taki, wiecie, jak jest takie 20 stopni. Po prostu. To jest fajny komplecik. No mówię, tylko no, kolor to jest akurat nie mój, nie? Zdecydowanie. Może teraz trochę lepiej. Nie wiem, czy będzie lepiej widać, czy nie. No, nogawka jest prosta. Fajny jest ten komplet, bo fajnie wygląda i wiecie, komplety są bardzo proste do tego, do stylizowania, bo ubieracie całość i macie gotowe, tak? Do tego można ubrać fajne sandały, buty na obcasie, espadryle, wszystko. Tak naprawdę wszystko. Fajna jakaś taka torebeczka, wiecie, słomkowa i macie świetny outfit topowo, taki letni, ale z takim może minimalnie jesiennym vibe'em. Jesieniary powinny być zadowolone. Fajny ten komplet, ale materiał jest tragiczny. Idziemy dalej. I teraz przechodzimy do sukienek. Mamy tutaj piękną sukienkę typowo wakacyjną, typowo taką letnią. Tu mamy, moi drodzy, tą gumeczkę, bufki. Tutaj też jest gumka i to się mocno trzyma. Sukienka jest do kostek, bardzo ładny wzór, bardzo wakacyjny. I to jest wzór, który jest bardzo pożądany. Z tyłu, proszę bardzo, wygląda tak. Tutaj też mamy tę gumeczkę, tu, więc wszystko jest fajne. Możemy się trochę najeść na wakacjach. No po prostu, jeżeli ktoś jest jeszcze przed urlopem, no to po prostu może się fajnie obkupić na takie urlopowe jakieś fajne foteczki. Bardzo ładna, fajny klimacik, fajny też kolor, bo to jest zielony z białym. Tutaj też ma gumkę, więc to się fajnie wszystko trzyma. Bardzo ładna sukieneczka. Jestem jak najbardziej na tak. No słuchajcie, to jest sukienka, która po prostu przemawia do mnie w 100%. Dlaczego? Bo jest po prostu motyw cytrynki i ja tego typu sukienkę już jedną mam sprzed 2 lat i bardzo lubię tą sukienkę. Jest ona też właśnie w cytrynki z takimi niebieskimi listkami. No i słuchajcie, to jest po prostu praktycznie identyczny krój jak tamta, tylko tamta ma inny rodzaj tutaj rękawka, a ta ma po prostu taki w gumeczkę. No jest bardzo ładna ta sukienka. Ona mi się tak cholernie podoba, że ja bym sobie ją zostawiła. No i chyba po prostu ją zostawię. Ona kosztuje 110 zł. Uważam, że nie jest to dużo.
Sukienka mi sięga prawie do kostek. Jest przefantastyczna, ona jest bardzo wygodna. Fakt faktem, jakby miała troszeczkę mniejszy brzuch, wyglądałaby lepiej, no ale nie można mieć wszystkiego, prawda? Z tyłu wygląda tak. O. Dla mnie wzór po prostu jest the best of i jak będę jechała kiedyś do Włoch jeszcze, kiedyś, no może w przyszłym roku, może za 2 lata, to na pewno jakąś rzecz z cytrynkami wezmę, a mam ich sporo, no bo po prostu bardzo lubię, no. No sami powiedzcie, czy nie jest fajna. Mam drugą z tej samej serii, w inny wzór, no i zobaczmy, którą wybrać. Nie wiem. No i mam tę drugą sukienkę. I powiem Wam tak, że chyba bardziej mi się podoba tamta. W sensie, że chyba lepiej wygląda na mnie ten wzór, aniżeli ten. Co? Jak myślicie? Mówicie, że ta lepsza, czy tamta lepsza? Ja już sama nie wiem, powiem Wam szczerze, bo no nie wiem, tamtej się jakoś lepiej czułam. Zdecydowanie. I po prostu, nie że mi się ta nie podoba, też mi się podoba wzór, bo jest też owocowo-zielony <laughs> z liśćmi, ale zdecydowanie bardziej podoba mi się tamten wzór na mnie, aniżeli właśnie ten. Więc chyba zostawię sobie tamtą koszulę, tamtą bluzę, sukienkę. Niemniej jednak to też wygląda fajnie, tu coś się w ogóle stało. Także chyba zdecydowanie bardziej wolę sukienkę w cytrynki. No. Nie? Też tak mówicie, prawda? Sukienka w cytrynki chyba lepsza. Czy nie? Dajcie znać w komentarzu. Chciałam Wam pokazać jeszcze kombinezon na sobie, ale niestety nie mogę się w niego wcisnąć, a nie chcę przekładać tak, żeby po prostu nie pękło nic. Jest on w takim ciemnofioletowym kolorze, nie wiem, czy to dobrze będzie tutaj widać. Materiał jest niestety poliestrowy, ale swoją drogą bardzo fajnie pewnie by wyglądał. No ale mówię, to jest rozmiar M. Wiecie, ja jestem M-ką, ale jakoś nie mogłam w niego wcisnąć, więc nie próbuję. W każdym razie szerokie spodnie na dole ma i wygląda bardzo ładnie. Kolor jest też ciekawy, ja lubię takie kolory, no ale mówię, nie zmieściłam się w niego. Jeżeli chodzi o mierzymy, to by było na tyle. Dajcie koniecznie znać, czy coś upolowaliście na wyprzedaży. Ze mną zostaje na pewno ta sukienka w cytryny. Trudno, nieważne, że mam kilka ubrań w cytryny. Lubię ten <laughs> motyw i chcę go nosić, bo jest lato, kojarzy mi się z Włochami, a co za tym idzie, kojarzy mi się po prostu bardzo dobrze. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!